No, siemaneczko wszystkim. Zaczynamy kolejną zabawę. Tym razem będę próbował zasadzić kurkumę z marketu. Zobaczcie, jak wygląda. Ona tutaj sobie leży już ze 3 dni w takim plastikowym pojemniku, przykryta folią. Oczywiście na ręczniku, który jest namoczony wodą. I zobaczcie, tu już się pojawiają takie białe kropeczki z jednej i z drugiej strony. Wydaje mi się, że tutaj tędy wyjdą korzonki. Będziemy obserwować, co się z tym dzieje. O, tutaj jak widzicie już zielony taki środeczek kiełek wychodzi. Także na chwilę obecną tak to wygląda. Po 3 dniach takie zielone kiełki wyszły. Zobaczymy, jak to będzie sobie rosło dalej. Minęło trochę czasu. Kurkuma tutaj sobie leżała na wilgotnym ręczniku, jak widzicie. Zaczęła puszczać zielone pędy i korzonki. To wygląda bardzo fajnie. O, zaraz wam wyostrzę, pokażę, jak to wygląda. O. No i myślę, że jak już zaczyna puszczać takie korzonki, to czas ją wsadzić do wody. Tutaj nie wiem, czy będą to pędy, czy będą to korzenie. Zobaczymy, jak się wsadzi. O, to jest jedna, to jest druga. Tak wygląda kurkuma. Wrzucę Wam datę, ile to jest czasu od momentu, kiedy ją dałem na ten mokry ręcznik, żebyście też mniej więcej wiedzieli, ile czasu to trwa. Takie pobudzenie kurkumy do wypuszczenia pędów. Zobaczcie, w tym samym czasie ta też była wrzucona, a nie ma żadnego zielonego pędu. Tak wygląda, że tutaj chyba każde to oczko to będzie zielony pęd, bo wypuszcza obok korzeń. Tak to wygląda, spróbuję przybliżyć. No. Także jakbyście chcieli sobie kurkumę w domu hodować, to też można.
Ja ją teraz wsadzę do ziemi. Mam przygotowaną już doniczkę. Troszeczkę oddalimy. O, mam przygotowaną doniczkę, ją wsadzimy i będziemy obserwować, co się z nią dzieje, jak rośnie. Tym zielonym pędem się postaram do góry, tak żeby trochę korzenie przykryć, ale żeby też miał dostęp światła ten zielony pęd. Tam nie było, więc przykryliśmy całkiem. Trochę podlejemy i za jakiś czas dam Wam update, jak to wygląda, jak rośnie. No i tyle. Także zachęcam, żeby sobie kupić i spróbować samemu takie rzeczy też hodować w domu. No. To trzymajcie się, na razie, cześć.